Zaspałem. 6:30. O 6 już powinienem biegać. Ja pierdzielę. No, 0 stopni elegancko. 1 kilometr do przebiegnięcia i tak każdego dnia. Słuchajcie, nie śpimy do 10. Kurde, wjeżdżamy na pełnej. Tak ma być. Działamy. Mieszkam na wsi. Tereny sadownicze, więc nie mam za bardzo co wam pokazać. Jakbym chociaż mieszkał w jakimś lasku, to no a to widzicie, same sady.
I am trying to live another day without you.
Dziś głodówka jak co piątek. Pierwszy posiłek koło południa wpada. Szczypiorek, lubię jak jest go dużo. Sałata, dużo zieleniny, trochę rzodkiewki. Wędlinka ze swojskich wyrobów, czyli nie z sieciówki. Awokado, zdrowe tłuszcze. Jajko, ma wszystko, czego nasz organizm potrzebuje. Oczywiście polecam kupować od osób ze wsi. Takie jajka sprawdzone, no wiadomo, nie ze sklepu. Ogórek i pomidor. Ja wiem, niektórzy nie łączą tych dwóch produktów. Dla mnie to jest mit. Sól i pieprz. Soli może nie widać, no ale jest. Sól kłodawska, pieprz ziołowy. Kanapka zaczyna tracić swoją konstrukcję z uwagi na taką ilość produktów. Papryka dodatkowo wleciała, ma więcej witaminy C jak cytryna. Polecam. I na sam koniec serek kozi i dodatkowo makrela. I na popitkę czerwona herbata. Godzina 14, no teraz morsowanko, ale wieje jak 150.
Just to fucking stay with him. Darling, if I had bought you flowers, what if you stayed at home the night? Yeah, I've been lonely counting hours.